Okej.
Dzień dobry, z tej strony Kiełpik, a to kolejny odcinek z Farminga siedemnaście. Dzisiaj jest z nami najlepszy youtuber, to już zapraszam do niego na kanał Kaczy Gaming.
Elo, elo!
No i co, wydala się, aż mi trochę tak u, mózg zlasowało, że tak powiem, ale, ale, ale żyję, to nie tak źle.
To nie od tego, mordo.
<laughs> To nie tak źle. No i co, dzisiaj e, troszkę inna akcja, bo jeszcze takiej nie było u mnie na kanale. E, a polecimy sobie sadzić e, po prostu e, trzcinę. Dobrze mówię?
To jest trzcina?
Trzcinę. Znaczy nie trzcina, tylko e, o Jany, jak to się nazywa?
L- Sadzonki, to jest drzewo chyba, na, na drzewnie.
<laughs> Ja wiem, co, nie, to nie, nie, to nie drzewo, tylko e, to jest, proszę ja ciebie, o, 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 wierzba energetyczna, dobrze mówi.
A nie, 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 to jest ta wierzba energetyczna.
Także dzisiaj lecimy, e, no i ja sobie polecę tutaj samym, taki, wi-, nie widziałem po prostu, że ktoś miał go na odcinkach, że tak powiem.
No.
I w farmingu siedemnaście i piętnaście mało był używany, możesz Kaczy chyba przyznać, że mało się używa tego odcinka.
No ja go nie używałem. No, no raczej ten, mało popularny.
No dokładnie. I ja, ja też tak mówię właśnie, że mało jest popularny ten ciągnik. Eee, dobra, to prowadź.
Co, jechać?
Mm, dobra, muszę tu popodnosić wszystko.
Jadę, to pole dwadzieścia osiem, z tego co pamiętam, to za krowami jest.
E, tak, dokładnie.
O ile się nie mylę.
Tak, dokładnie.
Dobrze mnie w ogóle słychać?
Tak, elegancko cię słychać, ci powiem.
Nie, to dobrze.
Dobra. Ło, bo cię tu rozjadę, kobieta.
Ty, ale ci powiem, że tak trochę podnosi mnie do, do tyłu, jak mam podniesione.
Ci powiem, e, ty, tu jest bardzo ciężkie obciążenie, bo tak się wydaje, ale tego jest trochę.
Nie, nie jest lekko.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie. Dobra, już wiem, już będę wiedział jak jest.
Ale tu też się da.
Tak?
Tu i w lewo, i przez gospodarkę.
Ale to trzeba tu i w prawo, ale tam drogi chyba nie ma. Tu w prawo.
Nie ma jak jest. Mordo. Ja tu znam te rejony, bo ja tutaj ten, ja tutaj serię prowadziłem.
Ta?
I dalej chyba będę prowadził.
O, to, to ty nie zadymiasz jesteś.
O kurde, ale... O, ale laga miałem, aż odpiąłem ten, maszynę po drodze.
Ta? To co ty zrobiłeś, gościu?
No. Dobra, ja już jestem na miejscu. Gdzie ty pojechałeś?
Dobra. Nie, pat-, patrzę tu te. E, w moim sklepie małe zakupy. Patrzałem, czy wszystko dobrze jest kupione, wiesz, te sprawy.
Aha, aha. Nie wiem, sadzimy tak?
Dobra, tu pójdę przez chodnik, ale to nic.
Czy po długości?
E, wiesz co, mi się wydaje, że po długości lepiej by było, co?
Dobra.
Dłużej jest chyba w tą stronę w lewo. Uważaj! W, le-, w lewo jest dłużej chyba, nie?
Oj, sorry.
Zaraz tu jedź od tego, od brzega i...
Mhm.
Też taką...
Jeszcze tego nigdy nie robiłem.
E, ale myślę, że to już na więcej subskrypcji. I tutaj mówię, żeby od razu mi nikt, że tak powiem, pomysłu nie zajebał.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
E, B musisz kliknąć, wiesz? Żeby włączyć.
Aha. Okej.
Żeby mi nikt pomysłu nie zajebał. E, zrobić taki odcinek po angielsku. <laughs> Ale nie wiem, jak to by wyszło ogólnie, ale to się sadzi gęsto. Jadź, bo ty przesadzisz to.
No czekaj.
Ty dwa rządki sadzi.
Ty, what the fuck, w ogóle jak to się dziwnie sadzi.
No, ja pierwszy raz to ogólnie sadzę, wiesz?
No ja też jeszcze nigdy nie sadziłem. Raczej no marihuany trochę kiedyś tam się sadziło, ale e, no.
No, a, ale to kiedyś.
Ale tego nigdy nie sadziłem.
Dobra, dobra.
Ja mogę komuś przysadzić, ale wsadzić nigdy nie sadziłem.
Ogólnie jak to wolno się jeździ z tym. Ale ty, pompa, fajnie, fajnie.
No, ty.
Bardzo fajnie.
Pięć na godzinę to ja kurde ciopkiem szybciej jeżdżę ze zgrabiarką.
Jak najbardziej.
Ja z, z pługiem szybciej ciopkiem jeżdżę chyba.
<laughs> No i, i właśnie nie dokończyłem wam o tym pomyślę chyba, czy dokończyłem? Nie dokończyłem.
Nie.
Eee, właśnie chcieliśmy byś, chcielibyśmy sobie zrobić taki odcinek po angielsku, czyli że wszystko mówimy po angielsku. Eee, czy nawet po jakimś innym języku, ale po jakimś innym to trochę słabo.
No, po arabsku na przykład mogliśmy spróbować.
<laughs> Po arabsku. Po chińsku, na pewno już się rozczytał. Nie, ale mówię, myślę, że taki odcinek był dosyć fajny, także tam na, e, nie wiem, może dwa tysiące, może tysiąc pięćset się zrobi taki odcinek. Znaczy tysiąc pięćset to już, to już prawie jest.
No, ciekawe by to było. To już za niedługo chyba, bo masz chyba tysiąc czterysta teraz, coś takiego.
No, no, także coś, coś się wymyśli, ale by trzeba właśnie, to jest dużo pracy z tym, że e, trzeba po prostu by napisać najlepiej cały scenariusz, jakby, że tak powiem tego.
Scenariusz. No. Ja mogę potem, po japońsku mogę mówić, umiem liczyć nawet.
E, <laughs> bo inaczej się nie da. Nie, ci powiem ogólnie po, po czesku, z tego co wiem, to jest bardzo prosto mówić.
Naprawdę. Dwa pepiczki z jednej piczki. Dwa hachary z jednej szpary.
Nie, <laughs> ty, ty to masz tam blisko, ty to masz tam blisko, to że tak powiem, wiesz bardziej.
Bliźniaki. No. Nie, jeździłem kiedyś do Czech w sumie dosyć dużo, no.
Nie wiem, ja nigdy nie byłem.
Fajnie.
Za granicą ogólnie kraju chyba nigdy nie byłem. Nie, nigdy.
W żadnym kraju nie byłeś? Nigdy nie byłeś za granicą?
Nie. Nigdy za granicą nie byłem jeszcze.
Ja kilka razy byłem. Ja byłem na Węgrzech, na Słowacji, w Czechach, właśnie Niemczy, Niemcze, te Holandię, nawet U S A, U S A zwiedziłem też.
To ty, to ty już prawie cały świat żeś zwiedził. <laughs> U S A co to jest w ogóle? Kurde.
No U S A, nie?
A, to nie U S A, tylko U S A.
United States of America.
Ale ci powiem, do Ameryki chciałbym się wybrać, wiesz? Mi się ogólnie podoba Ameryka, tak mi się wydaje bynajmniej, że ładnie jest.
No ci powiem, tak trochę zadupie, ale, <laughs> ale nawet spoko.
Nie no, ci powiem, kiedyś oglądałem taki, nie wiem, czy tam kojarzycie, polski motovlog był, kojarzysz?
Nieźle.
Albo Mike, Mike coś tam.
No, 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 no. Tak, tak.
No właśnie on w Ameryce.
Widziałem jego odcinek, jak sarnę przeciął.
No, tam właśnie ten, e, oglądałem go kiedyś, także ci powiem, że jak najbardziej, spoko.
Na tym.
Mi się wydaje, że tam fajnie jest dosyć i kasa jest i wszystko, nie? Także w Ameryce jest fajnie.
No, tylko jedyne to taka, tak, te, te wartości, w sensie jakie ludzie popierają, w sensie no, według których się kierują w życiu. Bo tam to głównie rządzą pieniądze, seks, dragi, no i to.
Ten, no, no. <laughs> Dalej już, dalej już się musisz wymieniać.
I to tak trochę, no.
No i tak, jeszcze jeden taki temacik mam, e, specjalnie dla nas tutaj, żeśmy sobie porozmawiali. E, Co sądzisz o skokach i, że tak powiem, co sądzisz o naszym e, zastępca, że tak powiem, e, Adama Małysza, czyli e, Kamilu. Dobrze, Kamilu?
Ka Kamilu, Kamil Stoch, tak, dokładnie.
Kamil Stoch, tak, dokładnie. Tak.
Nie, ogólnie to oglądałem wczoraj. Wczoraj ten, skakali grupowo, nie? Z tego co kojarzę.
Tak, dzisiaj też.
Nie wiem, oglądałeś? Czy grupowo skaczą, czy jeśli skaczą ten, indywidualnie chyba dzisiaj skaczą, mi się wydaje.
E, nie, nie miałem czasu.
Bo wczoraj skakali grupowo.
E, wiesz co, ci powiem, że dzisiaj...
była czy coś takiego.
A jak, jak, jak ty to sadzisz? Ty dużo robisz przerwy pomiędzy tymi tymi rządkami?
No tak kawałek, kawałek robię, nie?
Bo ja, ja teraz przy razie, patrz, ja że coś takiego robię.
No to czego? A teraz jeden sadzisz ty. Czekaj, to ja też bliżej.
Jak jeden, dwa sadzę.
Jeden, jeden. U mnie jest jeden.
No jak, tak samo sadzę. <laughs> Lol.
U mnie jeden zostaje, to nie wiem.
Mi, mi pokazuje, że tak samo. A nie, ogólnie no to kurde, Kamil Stoch to to jest ziomek jak nie wiem, no to naprawdę, typek jest w takiej formie teraz.
To nie wiem.
Zawsze tak jak e, jeszcze ten Małysz skakał i Stoch już zaczynał i oni razem skakali wtedy i mówili, że no Stoch tam nadzieja reprezentacji, tam y, takie rzeczy mówili.
Mhm.
No to zawsze to jakoś nie wierzyłem, bo zawsze ten Stoch dużo słabiej od Małysza skakał. Później no jak już ten Małysz kończył karierę, wiadomo, dużo słabszy już był i w ogóle, no to dalej ten poziom trzymał i dalej był minimalnie lepszy od tego Stocha.
Tak.
No ale teraz Stoch, kurde, jak zaczął skakać już w tamtym sezonie, taką formę wyrobił gość, że no masakra. Naprawdę, też myślę, że może i nawet ma szansę być lepszym od Małysza, bo jest dużo młodszy, jak Małysz zaczynał i no kurde, no zobaczymy, no ale ja myślę, że Stoch, czy tam teraz y, jak w ogóle Żyła, jak fajnie zaczął skakać, to też myślę, że to jest, to jest na następne lata, to będzie taka nasza czołówka, taka nasza kadra nie, nie do zastąpienia.
Mhm. Mhm. No ty to w sumie tam blisko chyba masz, nie? Ile tam możesz mieć tych kilometrów do...
No w sumie wczoraj, nie, na, na wczorajszym turnieju e, byli tacy znajomi, a ten, a bo to w Zakopanem, to ja mam dwieście kilometrów niecałe do Zakopanego.
Mhm. Mhm.
A jak był ten konkurs w Wiśle, to była moja ciocia w sumie z, z drugą ciocią, to, to jest, nie wiem, Wisła mam siedemdziesiąt kilometrów, coś takiego, to to wiesz, to, to bliziutko, nie?
Mhm. Ci powiem, no ja jak jadę przez... Czekaj. Około osiemset kilometrów mam, jak y, przez Częstochowę. Jechaliśmy, to osiemset było tak.
Gdzie, to Zakopanego? O kurde, nie, no to nieźle, naprawdę, bo w sumie Zakopane jest bardzo wysunięte na południe, a wy w sumie jesteście tam bardziej już pod ten, pod...
No to, no, sporo.
Yy, no niedaleko morza, chyba ile masz do morza?
No i do morza mam około stu pięćdziesięciu?
No, no to to już masz, kurde, to masz niedaleko już, no.
Niedużo. No, dokładnie.
No to widzisz.
Ja ci powiem, że też, mówię, że spoko nawet, też kadra właśnie się tak układa. Ale z tego co wiem, to mi się wydaje, że waga bardziej chyba gra e, różnicę, jak ty dalej, jak cię wiatr podniesie, nie? Bo to w sumie o tym, w tym sporcie o to chodzi chyba.
W sumie to waga, ale też
Żeby, żeby cię po prostu, wiesz, pod, podnosił wiatr, nie? Byłeś, jak, czym lepszy jesteś, tym lepiej, moim zdaniem, tak, nie?
ja, ja, ja ci powiem, że no tak, tak, wiadomo, ale ja ci powiem, że zauważyłem też, że jak oni skaczą, no to dużo zależy od tego, jak on jest rozłożony w locie. Wiesz, jak on zajmuje większą objętość, w sensie jest taki bardziej rozłożony, no to leci dalej, bo wiadomo, bo jest większy opór i dłużej leci po prostu.
Mhm. No, no.
No a jak on tak, jak ci niektórzy po prostu się tam skuli i tam leci, kurde, jak przecinak, no to to też... Tak wczoraj, nie wiem czy oglądałeś, znaczy no wczoraj nie oglądałeś, no a Skakali ci z Kazachstanu, to oni tak cienko skakali.
Nie.
Gość z Kazachstanu skoczył na osiemdziesiąt chyba pięć metrów, a na przykład Żyła skoczył wczoraj sto trzydzieści siedem, nie? To to w ogóle bez porównania.
No kurde. Nie no, ale ogólnie lubię ci powiem skoki oglądać, najlepiej właśnie w niedzielę jak lecą, przeważnie w niedzielę lecą, albo w sobotę. Przeważnie w weekend ogólnie, w weekend ogólnie są.
No, na weekend. No.
Przeważnie, także jak najbardziej, spoko jest.
No, fajnie jest jakiś sport też na ten, na zimę, nie?
Yy,
Tam skoki, co tam jeszcze?
ta, ogólnie teraz też u, u nas też fajnie, bo tam z jakieś tak dwadzieścia kilometrów mam.
Kiedyś Kowalczyk też fajnie.
Utworzyli, wiesz, ten sz- sztuczny śnieg, takie maszyny mają do tego sztucznego śniegu, nie?
Mhm. Aha, no, no, no.
I bardzo dużo właśnie tego śniegu robią i można sobie tam jechać, wiesz, z górki na snowboardzie, czy na nartach jeździć, nie?
Mhm.
Wiesz, ta, tam jest taka spora, bo tam ogólnie...
Ale co, jest tam też taka górka większa?
O, ja miałem laga. E, ogólnie to tam są takie bardzo duże góry, wiesz.
No ja też.
Tylko że stromo jak nie wiem i kurczę, dzisiaj nawet, dzisiaj tak, dzisiaj patrzałem, e, nie wiem, tak, czy oglądałeś kiedyś e, niebezpieczne nagrania z GoPro, czy coś takiego.
Mhm.
Taki kanał, no.
A, no, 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 u tego, u Michała.
Ehe, i właśnie się rozpędził, to koleś miał kurczę sto kilometrów na godzinę i się wywalił, nie? Na nartach.
O Boże.
Ja pierdzielę, to już musiał zapieprzać, nie?
Przy takiej prędkości. Ja raz zjeżdżałem ze stoku, to mi się narta odpięła. I ich, no, przez chwilę jechałem na jednej, później wyglebiłem i zrobiłem kilka fikołków, ale spoko, nic mi się stało.
O kurde.
W sumie fajnie było. <laughs> Też bym się tak jeszcze raz wyglebił.
O kurde.
No nie wiem, jeździłeś kiedyś na nartach, bo u was w sumie na nartach to...
Ci powiem, nie. Nie miałem okazji, w sumie wiesz, daleko mam też do, do tych gór, że tak powiem. Tutaj jedynie teraz co otworzyli, no to wiesz, tam można się przejechać, że tak powiem, nie?
Mhm.
Ale też tanio tam nie ma.
Mhm.
Ale wiesz, zawsze jak, jak najbardziej, nie?
A, no wiadomo, na wypożyczenie pewnie tam największą kasę to pewnie na wypożyczeniu będą robić, bo kto tu ma narty, nie u was?
Dokładnie, dokładnie. Ale też jest fajnie tam, nie wiem, później ci jak chcesz, to ci wyślę, że wiesz, cały czas tam masz na żywo, co się dzieje, <laughs> możesz oglądać, nie?
Mhm.
Wiesz,
A, no to u nas tak jest, tak jest na lodowisku. I kiedyś pamiętam, jak byłem młodszy, tam pojechaliśmy z kumplami na lodowisko, tam była w pierwszej klasie gimnazjum, czy tam w szóstej nawet.
no.
I matka patrzyła przez kamerę, oglądała, jak tam dziewuchy bajeruje i tam później przyjechałem do domu i mówi, o Marcin, widzę, ty już taki do przodu.
<laughs> E, <laughs> To też spoko, nie?
<laughs>
No w sumie fajnie, też możesz sobie popatrzeć, jak ludzie jeżdżą, nie?
No.
Czasem może i to się wywali, to też beka.
No tak.
Ale w sumie takie nudne trochę patrzeć.
M- mówi, mhm. Mówi, ty tam jechałeś jeździć, czy stać na środku i z dziewuchami gadać?
<laughs> A d- Z dziełuchami gadać oczywiście.
Ale to też.
<laughs> Jakby inaczej.
No, u nas jest tak w sumie dużo jest takich miejsc w Wodzisławiu właśnie, gdzie są te kamerki. Tak ostatnio w ogóle, y, nie wiem, gdzieś z pięćset metrów od domu mam kebaba i tam nad tym kebabem była kamera.
Mhm.
I ja myślałem, że to jest po prostu taka kamera, wiesz, jakby tam coś się stało, właściciele czy coś, no to zawsze, że tam mają ten monitoring, nie? A się okazało, że to jest kamerka właśnie taka, że na internecie sobie idzie zobaczyć i tam jakaś strona w ogóle internetowa była tej kamerki.
Mhm. No, no, no.
I tak patrzę, what the fuck w ogóle.
No to my też tak, u nas też tak jest, wiesz? I spoko to jest, jak...
Ojej.
O, coś zatrzymałeś się.
Czarny ekran, kurde. Czekaj, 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 bo do pulpitu mnie wywaliło, nie wiem czemu.
To może cię wyprzedzę. A. O, tak, tak będziemy sadzić.
O, dobra. <laughs>
<laughs> W sumie drzwi byś sobie otworzył i byś sobie rozmawiał.
By się musiał C B Radia mieć.
No, w sumie to...
Dobra, teraz ja pierwszy sobie pojadę.
Dawaj.
Ci powiem, i tutaj z tego co zauważyłem przy tym sadzeniu, to nie robi e, różnica ilość koni.
Dojeżdżaj. No.
Po prostu ustala ci prędkość maszyna, za szybko nie możesz z tym jechać, nie?
A chyba ten, chyba w sumie nawet ja mam mocniejszą tą Valtrę, nie?
Oj, nie wiem, moja ma chyba sto dziewięćdziesiąt koni. A, a twoja nie wiem ile ma.
Ale taki niepozorny ciągniczek.
Dokładnie, możesz sprawdzić jak to masz chwilę to.
To ja bym nie powiedział, bo on jest, on jest lekki chyba ogólnie w realu. Jest taki mniejszy ciągnik, taki lepszy bardziej mi się wydaje.
E, cho- chodzi ci o sama?
No.
Wiesz co, zależy jaka seria, bo tu u nas jeden ma właśnie i ma e, tą taką, nie wiem, czy jak wyglądały, były w tym, w jedenastce bodajże, e, te Deutz-Fahry takie, nie? W jedenastce były?
Mhm. No, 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 no.
No, to właśnie ten taki nieduży, ten Deutz-Fahr, to on właśnie ma takiego sama, nie? Bo to sama Deutz-Fahr to praktycznie jest to samo.
Ej, sam a do i czwarty to samo. <laughs> Śmiesznie to brzmi nawet.
No sama Deutz-Fahr, ta, to samo jest. Znaczy to samo.
<laughs>
W sensie nie identyczne, tylko podobne są, nie?
No tak, tak wiadomo, no to jest chyba na tej samej licencji ciągnik robiony.
Wiesz. Pewnie ta.
W sensie tak jak samo jak Ursusy były z Zetorami robione, nie? To są drobne różnice tylko w silniku czy w tym i...
Dokładnie, dokładnie.
No i tak leciało se te za komuny. Za moich czasów w latach dziewięćdziesiątych jeszcze kurde fabryki istniały.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> dziewięć dziewięć rocznik, ale ci...
Cicho, cicho.
Ale lata dziewięćdziesiąte.
O łomie to jeszcze. Kurna, dziadek na kunia wsiadał. <laughs>
A mój dziadek to dalej koniami robi w polu. W sensie dorabia.
Nie, ja ci powiem, wie, wiesz co u nas się ostatnio odwaliło? Kurczę, tam nie, nie, z niedalekiej miejscowości konie właśnie uciekły, nie?
Mhm.
I ten, kurczę, i szukał je koleś właśnie i tutaj przyjechał i odnalazł. jedenaście chyba? Tych koni, czy dwanaście było?
jedenaście aż uciekło?
No, ale najlepsze to, że na torach się- ten siedziały, nie? Znaczy siedziały, no leżały.
Jest.
<laughs> Kurczę i...
No to nieźle. Pociąg by jechał, to było.
O kurczę, była masakra wtedy.
Byłoby mięsa wtedy od cholery.
Ja pierdzielę.
Przez dzieci w Afryce by miały coś nawet.
<laughs> Daj spokój. <laughs>
<laughs> Kurde, ty, mi się jakoś zdaje, że ty na lewo zjeżdżasz, bo coraz większa jest ta przerwa między rządkami.
Ta?
No.
Wiesz co, mogę bliżej podjechać, ale mi się wydaje, że równo jadę w miarę.
Nie wiem, no jak uważasz, ja cię tam nie będę poprawiał.
No, o, no do, dokładnie, ja myślę.
Co ja tam się znam.
<laughs> I ogólnie też niedługo powinny się pojawić live'y, także e, myślę, że teraz live'y trochę będę e, z piętnastki robił, bo, że tak powiem, trochę się za- zapomniało się o tej piętnastce.
Ja cię tam... Tak. Tak. Tak, dokładnie. Mam nowy internet, dlatego będę live robił.
E,
Dobrze mówisz.
no, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Nie no, żartuję.
<laughs> Nie, ale nie, tak na serio ty, zapomniało się trochę o tej piętnastce, bo jednak się kiedyś grało to dużo i się obiecało, że się wróci do tej piętnastki, a z tego, z tego co ja mówię, to słabo.
Ja też zapomniałem. Ja miesiąc... Ja trzy tygodnie temu chyba. Ja chyba trzy tygodnie temu obiecałem jednemu widzowi właśnie, że nagram jeden odcinek z piętnastki. W sensie, że powrócę tam do serii, a Lipton do dzisiaj nie nagrałem.
Ale trzeba się za to w końcu wziąć.
No dokładnie.
Ja teraz będę miał lepszy internet, będę mógł więcej odcinków wrzucać, więcej nagrywać. Też w sumie szybciej będę te sezony składał, bo szybciej, szybciej się to będzie pobierało. A tak to kurde, jak ja sobie myślę, że ten odcinek będę wrzucał tam osiem czy dziewięć godzin, to tak no nie za bardzo.
Ci powiem, a ty tyle wrzucasz teraz? To ile ci odcinek mniej więcej ga- waży?
Nie. Mi mniej więcej e, po przetworzeniu zależy, e, zależy po renderowaniu, ale tak mniej więcej to ile?
Czy po, po renderowaniu?
Z giga? Coś takiego, nawet mniej.
Kurczę, to mi tyle nie waży. A w ilu renderujesz?
Ile ci waży?
No mi waży tak, e, jak mam taki dwudziestominutowy, coś koło tego, to około sześćset waży.
Około sześć. No ja może trochę przesadziłem, bo w sumie...
No, sześćset.
A w czym renderujesz? W Camtasii?
Tak.
No ja też. A renderujesz y, M P cztery only czy siedemset dwadzieścia?
Sie, tak, siedemset dwadzieścia.
No, no to dobrze renderujesz.
Mhm.
Bo ja właśnie widziałem, że kiedyś jak y, tam...
Ale wiesz co? E, W tysiąc osiemdziesiąt jak wyrenderujesz, lepsza jakość.
No to tak, to wiadomo.
Lepsza jest jakość.
Ale bo jest jeszcze te drugie, nie? Ta druga opcja, te zielone takie.
No, no właśnie.
No, no to w tym, jak zauważyłem, że jak...
Znaczy ja renderuję M P cztery siedemset dwadzieścia chyba to jest, czy jakoś tak.
No ja, ja też, ja bym musiał zobaczyć, teraz zerknąć. Ale zauważyłem, że w tym jednym właśnie jak się wyrenderuje, no to strasznie się rozjeżdża, kurde, jakoś obraz co chwilę. Nie wiem, czy też widziałeś.
No mo- możliwe.
Najpierw to właśnie zauważyłem u fil- na filmiku chłopaków tam jeszcze tam u Bronczka, czy tam u, u, nie pamiętam już, u Bronczka to widziałem albo u Bolka, a później to zauważyłem u siebie na filmikach, bo ja tak samo renderowałem jak oni.
Aha.
I właśnie później zacząłem renderować w tym, co my teraz renderujemy i jakoś w sumie się poprawiła i to jest lepsze, bo to jest, mi się wydaje, że tamto to jest do urządzeń właśnie mobilnych, a to to jest do wszystkich urządzeń, czyli i komputery, i tam, no wszystko po prostu, nie?
Aha. No, no, możliwe. Ci powiem, ja teraz tak, e, że tak powiem, mi taka przyszła chęć na nagrywanie tego, wiesz, z Reala. Nie wiem, co mi się zrobiło ogólnie i teraz wiosna, czekam, żeby wiosna jak najprędzej przyszła, nie?
A z Reala.
I coś ponagrywać, kurczę, aż mi tak naprawdę.
Mhm. No ja też bym GoPro musiał sobie jakieś ogarnąć i też bym coś nagrał wiosnę.
No, no ja może coś ogarniam właśnie, na dniach powinno przyjść. No zobaczymy. Zresztą.
Niedawno w sumie nawet był wywóz drzewa, to mogłem nagrać. Wiesz, to zawsze coś tam ciopkiem się coś tam robi.
No, dokładnie. <laughs> Wiesz, to jak umiem, nawet sobie ostatnio tak, nie wiem, z dwa trzy dni temu weszłem na ten kanał AgroTeam Strzygi i właśnie wspominałem takie, wiesz, fajne stare filmy, nie?
Mhm. Tak.
Znaczy ogólnie tak fajnie wrócić do tych starych czasów jest, nie? Sobie kurczę pomyśleć to naprawdę.
No, no, jak patrzysz na to,
No.
jak się po polu biegało, ja pamiętam, raz też tak nagrywałem, to było tylko, e, ktoś tam mnie opierdzielał, że, znaczy no nie ode mnie, ale ktoś tam z, z ludzi chyba mówił, że co to tam robisz, mówi, latasz jak debil po tym, po, po polu, mówi, wstyd dziadku, wstydu dziadkowi nie rób, <laughs> a coś tam, ja to tam w dupie.
<laughs> Aha.
Mówię, nowoczesne rolnictwo takie coś ma, mówię.
No.
Dokładnie. Dobra, my sobie myślę, że tu staniemy.
No teraz każdy w sumie większy, każdy w sumie większy gospodarz to nagrywa, ma w sumie kogoś, kto nagrywa te filmiki u niego, nie?
Ta, dokładnie, wiesz co, teraz już dużo się na, też narobiło, ci powiem, tych kanałów rolniczych, że tak powiem, nie?
Mhm.
Ło, jak, jak mi <laughs> zajebał. Dobra, także my tutaj się zatrzymamy i sobie zakończymy odcinek.
Szczegół.
Ja sobie jeszcze jakieś fotki porobię, te sprawy i ja się z wami żegnam.
Mhm. O, ładna tu była.
Trzymajcie się, na razie, cześć!
Papa.